Wszyscy jesteśmy dumni z tego, że przez tyle lat pani Irena jest z nami, jest z nami ze swoją twórczością i dziękuję bardzo pani w imieniu swoim, w imieniu burmistrza Dzierżoniowa Dariusza Kucharskiego za to, że możemy podziwiać tą, tą piękną twórczość. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ta wystawa jest taką wystawą przekrojową, bo to trzydzieści lat dokonań artystycznych autorki, która rzeczywiście jest, jak widać, zajmuje się wieloma tematami artystycznymi, ale nie tylko malarstwo, bo również i rękodzieło, a w tej dziedzinie chyba święciła Pani największe sukcesy, chociażby nagrody na Dolnośląskim Przeglądzie Rękodzieła Artystycznego. Proszę Państwa, te trzydzieści lat to rzeczywiście ogrom czasu i czasu poświęconego na tworzenie.
Na mojej wystawie jest sto trzydzieści jeden prac. To jest przegląd trzydziestu lat pracy. No i oczywiście to nie są wszystkie prace. No, te prace są różne, różnej jakości, są lepsze i gorsze, ale przez trzydzieści lat wszystko się zmienia, człowiek się zmienia i zmieniają się też moje prace. Także są różne. Chciałam podziękować, chciałam podziękować mojemu mężowi, mojej rodzinie za miłość, za to, że wytrzymują te moje szaleństwa artystyczne, powiedzmy to tak. Swoim przyjaciołom, którzy mnie wspierają, inspirują, dopingują, no i w ogóle za to, że są.
Proszę bardzo.